Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 27. niedzielę zwykłą w ciągu roku na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy o tym, jak uczniowie proszą, aby Pan Bóg, aby Pan Jezus przymnożył wiary swoim uczniom. I co odpowiada Jezus? Gdyby wiara wasza była jak ziarko gorczycy, bylibyście w stanie powiedzieć tej górze: przesuń się, aby się przesunęła. I dalej mówi o tym, że mamy sobie wzajemnie służyć. Służba z pokorą względem drugiego człowieka. Czyli taka służba, która jest bezinteresowna, która nie ma żadnych podtekstów jakiegokolwiek interesu w pomaganiu drugiemu człowiekowi. Piękna jest ta Ewangelia, bo Pan Jezus mówi, że wiarę otrzymacie. Otrzymacie ją ode mnie, wiarę otrzymacie od mojego Ojca, ale ta wiara powinna być poprzedzona uczynkami. Uczynkami pokornej służby względem Boga i pokornej służby względem drugiego człowieka. Kochani, kiedy chcemy nieść pomoc drugiemu człowiekowi, tak jak Pan Jezus niósł pomoc swoim uczniom, kiedy w wieczerniku obmywał im nogi, uczył ich właśnie takiej bezinteresownej służby. I nas również uczy tego, abyśmy wzajemnie sobie służyli, abyśmy sobie wzajemnie pomagali. Pomagali po to, abyśmy byli jedną wielką rodziną wierzących w Chrystusa. Życzmy sobie, aby nasze życie takie było, ale będzie to wtedy to nasze życie, kiedy będzie Chrystus na pierwszym miejscu. A wiara przyjdzie, jeśli zaufamy Jezusowi, jeśli przyjmiemy Jego naukę, jeśli przyjmiemy Jego słowo. Popatrzcie, gest miłości, którą Jezus wykonał w czasie wieczernika. Obmył uczniom nogi i mówił: i wy sobie wzajemnie obmywajcie. Czyńmy pomoc drugiemu człowiekowi, a z tą pomocą przyjdzie i wiara, i Boże błogosławieństwo za to, że niesiemy pomoc innym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Pozdrawiam z Panem Bogiem.